Witam was bardzo serdecznie, zobaczcie. Tyle śniegu. Taki tunel. <laughs> Dobra, także dzisiaj taki luźny vlog, a przy okazji chciałbym poruszyć temat budowy kurnika tego. Wczoraj odśnieżyłem przy sprzątaniu i o. O, leży pióro koguta. Co tam? Witajcie. Dobra. Godzina 8:30. Dopiero u kurek jestem, ale one i tak nie wychodzą. Woda. O, wybrudzona. Dobra. Sprzątniemy wodę. Karmidło mają, bo już wczoraj dosypałem. No wszystko mają, dobra. Tylko wodę sprzątnę. Poza nagrankiem. Teraz idę po paszę dla piskląt, żeby zrobić to, co muszę. I wam trochę opowiem, oj, nie będę zamykał. I trochę wam opowiem o tym kurniku. Okej, więc jeśli chodzi o kurnik, no to udało się zbudować go praktycznie za darmo tam. Rynna tylko trochę kosztowała, jakieś zawiasy, wiecie. Wszystko inne było. No i jeszcze ten, posadzka. Bo tak, tutaj było jakby, to jest taka dobudówka do stodoły. Jakby jest stodoła tam, za tą ścianą, jeszcze dalej jest stodoła. I za tą ścianą dokładnie jest taka dobudówka do stodoły, składzik. A tutaj była taka dobudówka, jakby zadaszenie samo, wiata, pod drewno. No i jakby wam pokażę, to tak zostało obudowane. O, tak. Płytami OSB. Podwójnie ocieplone. Ale najpierw była... Zaraz, nie. Na pewno najpierw wkopaliśmy to takie, o, podtrzymywanko, żeby się lepiej trzymało i żeby można było zamocować na tym płyty. No i po prostu wylaliśmy posadzkę. Podoskręcaliśmy ściany. Tata jeszcze zrobił taką półeczkę, na której mam wszystko. No i to praktycznie nic nie kosztowało. A na przykład tutaj. Tutaj nawet są takie te, jak jakaś kura izolatkę ma czy coś, no to można wstawić ten i siedzi. Dobra. No i tutaj wybieg. Nawet nie wypuszczam kur. Coś mi przerwało, ale nawet kurek nie wypuszczam teraz. No bo one i tak się boją po śniegu, myślą, że jakieś powietrze, nie wiadomo co i chcą latać po tym. Także no, nawet nie wypuszczam. Trzeci raz.
O, ile tutaj jest śniegu. I no, sam wybieg, jakby to ogrodzenie, te słupki, krawężniki, to wyszło z dostawą ponad 800 zł. Także no, to trochę kosztowało. No, aczkolwiek teraz będę robił sobie, jak będę robił ten, no to siatki leśnej myślę. Bo jednak za taki wybieg to nie wiem, czy się oj, tym dostawą. Nie wiem, czy się opłaca tyle pieniędzy. No aczkolwiek jest przynajmniej, oj, porządny i nie zamknę. No, także myślę, że to jest wszystko. W kurniku, tak jak mówiłem, to jest ta izolatka. Tu mamy takie wyjście na wybieg z takim haczykiem. Tutaj kamieniem zastawiam, który o jest tu pod śniegiem. Tutaj ten. Tu jest doprowadzony prąd przy tej. Tu wychodzi. Zaczepiony tak. Wszystko jest ocieplone wełną. Głównie wełną i takimi piankami. No i jest tu pianka też izolacyjna, żeby nie zawiewało. Na poidło i karmidło są cegły. Tam krawężnika kawałek, tutaj cegły. I nie ma żadnych problemów z jakimś rozsypywaniem i tak dalej. No praktycznie nic się nie marnuje. Na szczęście. No, a ja biorę teraz, tak? To, co przyszykowałem dla pisklaka. Czyli pszenicę. I no taka głównie pszenica jest jeszcze. Kukurydzy dodam śruty. Kurki zamykam. Kurczę, nie zamknę jedną ręką, no. Ale tak się kurnik prezentuje. Dokładnych wymiarów to w sumie nie znam. Aczkolwiek tuż za nim, o tutaj, gdzie jest ten wybieg, tak jak mówiłem, o w tym miejscu, ta dobudówka taka, nie wiem, może widać. No jak jest ten dach się kończy, to tu ma być kurnik dla niosek. Także tu będą miały wybieg, jakoś się zrobi. Może się siatkę do tego, co już jest gotowe, przyczepi, tylko krawężniki powkopuje, czy pozalewa. Tu chyba już nie będzie, chociaż no nie wiem, nie wiem. To się okaże. Także cyk. Nie zamknę. Śniegu napadało. O, dobra. No, także myślę, że to na tyle. Aktualnie. Tutaj jest ogrodzone, bo tutaj były wylewane te, no takie, jakby to powiedzieć, <laughs> taka wylewka, żeby na tym można było normalnie jakby postawić słupki od klatki, bo tu będzie klatka na przepiórki. Także będzie. Tutaj będą sobie hodowane, to wtedy się jakąś inną furtkę zrobi. A teraz prowizorka, żeby wiecie, jak było wylane, żeby piesek nie wbiegł. O. A teraz o, tyle jest śniegu. O cholera. No, żem się załatwił. Muszę szybko wysypać śnieg. Na śmietniku tyle śniegu, że O, <laughs> zakopane wiaderko. Dobra, ja zostawiam te rzeczy i idę do szklarni, bo chyba będę odśnieżał, jeszcze wezmę łopatę. Dobra. Tak wygląda. No na dachu jest mało śniegu, na szczęście musiał się zsypać, ale na foliaku jest śniegu dużo. To opieram i się zabieram za robotę. Także jak widzieliście, szklarnie są odśnieżone. Tu jest jeszcze jeden ogród, ale mi jest za zimno i muszę iść. Dzięki za dzisiejszy filmik. Cześć.